Hej, dzisiaj jesteśmy w wielkim salonie gier. Boże, musicie zobaczyć, jak tu jest cudownie. To chodźcie. Patrzcie na ekran, tam jest super. Można grać. Może będziemy mogli zaraz zagrać. Ta gra nazywa się Minecraft. Pójdę się zapytać, czy możemy zagrać. Możemy. To super. Dobra, to chodźcie. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Dobra, to już będzie koniec tego filmiku na dzisiaj. Mam nadzieję, że mój filmik się Wam spodobał, bo tak go jakoś na szybko zrobiłam. No tak go wymyśliłam wymyśliłam go tak sobie, że tak będzie. Sama gram w Minecrafta w domu. No dobra, to będzie na dzisiaj tyle. To pa!